Siemaneczko widzowie. E, pierwszy odcinek z Spider-Man Miles Morales. E, przyjazny okolica, to ustawienie z... To ustawienie przeznaczone jest dla graczy, którzy lubią trudną walkę. Wrogowie będą silniejsi i bardziej agresywni. Nie, no to wspaniale. Yy, skróty, w, napisy wyłą- włączone i rozpocznij. No i, i zaczynamy nową przygodę w Spider-Man. Zbliżamy się do sto dwudziestej piątej ulicy. Yy, uwaga, nie praca funkcji linii w Harlemie. Nie umiem czytać z daleka. Jak chcecie, to wy sobie możecie czytać. Jak ktoś jest spostrzegawczy, to coś utknąć w wyborze, zajrzeć do spożywczaka, wyślij ci listę zakupów. Jak ktoś jest spostrzegawczy, to gdzieś na ekranie widać jedną rzecz. Jak włączę komentarze, to zauważcie i to napiszcie, co to jest. Bo ludzie może nie będą niektórzy tacy spostrzegawczy. Postrzegawci. Nie, jak to się mówi. Spostrzegawczy. Nie wiem, jak to się mówi, nie zwracajcie na mnie, nie zwracajcie uwagi, co ja mówię. Co ja mówię, nie zwracajcie na to uwagi. Dzięki, chłop. Nie ma sprawy. Na chwilkę będę zasłaniać. Widać wszystko. Ej, jak tupnę nogą blisko tego krzesła, to się trzęsie. X D. A to jest typ nowego Spidermana? Młodego? No może. Ale ten naprawdę, naprawdę rządzi. A, prze, przepraszam, że na pierwszej wersji odinstalowałem, ja teraz mi się coś nie chce zainstalować. Więc nie będzie na razie Spidermana jedynki. Teos. O! Y, konwój rusza wcześniej. Z życiem. Lecimy. Spiderman.
Proszę. Juhu! To, to działa! To dzia-, to działa? Co?
Lecę do ciebie! Przegapiłem konwój?
To jest tu...
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, wciąż zapewnienie więźniów.
To musi być świetne uczucie! Patrzeć, jak te zbiry wracają do tratwy!
Pewnie. Tratwa jest szpetna, ale bezpieczna. Jeśli naprawili wady związane z pewną ośmiornicą.
Miejmy nadzieję. Dobra, już blisko. Zaraz będę. Dam znać, że się spóźnię.
Yy, nie będę mówić, jak będą, będą rozmowy.
Hej, mamo! Tak, tylko w sklepie skończyło się mleko kokosowe. Sprawdzę, gdzie się...
Jak widzieliście, ustawiłem najcięższy open, ja weszłem. Ustawiłem najcięższy tryb w całej grze. Jeszcze pod koniec serii pójdziemy w jedno najważniejsze miejsce.
Jak Pete radzi sobie z podwójną tożsamością? Ten stres mnie wykończy.
A, a tak nie będę gadać, jak ktoś będzie z roz-, jak będzie jakaś rozmowa.
Dobra, spoko. Pomagam Spidermanowi chronić wielki konwój więzienny. Dam radę. Ech? Wygrać. Luz. Pete! Jesteś?
Właśnie kończę kawusie.
Jak ty niby... Pijesz?
Bardzo, bardzo ostrożnie. Dobra, jazda. Lecimy do celu z ciężkim ładunkiem.
To coś naprawdę ważnego.
No jasne. W zeszłym roku z tratwy uciekły setki bandytów. Pora ich wsadzić z powrotem. Policja nie będzie ryzykować. A zwłaszcza nie z naszym gościem honorowym. Mamy mocne zakłócenia.
To jeden z tych, którzy pomogli Doc Ockowi?
Chyba tak. Może Vulture?
To może Skorpion.
Może Skorpion? Może ktoś większy? Okej, mamy problem. Czekaj, Miles, ja się tym zajmę się tym. Stop, Miles, nie!
Trzyma się!
Miles! Szarpie na ładunek. Mogą tak jak chce. Zderzymy się!
Heli dwa na ziemi. Brak ofiar. Ładunek zniszczony.
Przepraszam, nie chciałem.
Nie chciałem.
W porządku, damy radę. Tylko się pośpieszmy, nim to się stanie.
I jakby to powiedzieć, po to, po co Spider-Man, ma, czyli Miles, mówi do Spidermana pierwszego oczywiście, po jego normalnym imieniu, przecież jakby ludzie tu usłyszeli, to by mieli przypał. Unik.
Nigdy nie zabierze mnie na taką misję. Bohaterska robota z tym śmigłowcem! Ludzie, zrobimy sobie przerwę! Pogadamy to! Proszę!
No i dobra, pierwsza fala pokonana. Ej, Rhino, możesz tutaj nie niszczyć świąt innym?
Muszę opanować ten chaos.
Au! Dobra, tego się nie sp- spodziewałem.
Jak mu idzie, Spidermanie?
Szczerze? Trochę się boję.
Święta w Nowym Jorku!
Nigdy nie widziałem gościa z tak blisko. A, dzieło sztuki z niego!
Dobra, koniec. Nie, no ile was jeszcze tutaj? pięć milionów! Dobra, nie widziałem go. Dobra, unik! Tak, będę używać już takich znanych technik z jak ktoś oglądał Spidermana z dwa tysiące dwudziestego ósmego do... No i dobra. Nawet nie wiem, co ja zrobiłem. Latałem, nacisnąłem kwadrat i zrobiłem takie kółko. O takie.
Świąteczny nastrój jest zbyt bojowy, Aleksiej!
O nie, człowiek! O, dobra, dzięki. O rany. Kogo teraz gonić, Rhino czy tych złodziei? No ale chyba wybrał Rhino.
Się już lecę.
Trzymaj się, już lecę.
Coś mi
Okej, sorki. Przeprosiłam. Nie mów po imieniu, jakbyś powiedział to głośniej, to by może ktoś to usłyszał. O, Rhino, rozwaliłeś. Yy, właśnie, Rhino.
Jeśli skończy się na na głosach, to będziemy mieć szczęście!
Nie! Zimowy bal, o nie, Rhino, coś ty zrobił? Zniszczyłeś ludziom święta i to, to dosłownie.
Będziemy działać razem!
Mm. Unik. Dobra, jestem. Dobra, unikamy, unikamy, Rhino, przestań, nic nie rób. Y, słuchaj się mnie, słuchaj się jeszcze. Jest... Nie umiem tego mówić. Słuchaj się... Słuchaj się Spidermana, no grzeczny Rhino, grzeczny. O nie, tu, tutaj nie, Rhino. Co ty robisz? Ja kazałem ci tego! Dobra, uratuję. BAM! Dzieci! Tutaj, tutaj. Mm-mm.
Przez ostatnie sześć lat spędzałem się za kratami. I tym razem chcę się zabawić!
Tak zabawić, zniszczyć połowę Nowego Jorku, to wariat.
Zbyt słabe. To wariat gorszego sortu! Zbyt... Może to jest imper... Bardzo świąteczny!
Dolny, zdradziecki, stuknięty wariat! Ty, ja jakby to nie... Y,
Porządeczka.
y, jakby ja go nie lubię, po prostu musiałem to powiedzieć, bo to jest charakterystyczne. I, ja jest...
Dzieje? Tak, wybacz. Chcę zdążyć na pociąg.
Bierz mleko i wracaj do
Tak, mamo. Kocham cię.
Nie, zostaw mnie.
Teraz albo nigdy! Zatrzymajmy go!
Lecimy!
Musimy go zatrzymać! Szybko! Tak, tak to robimy! Teraz się zabawimy!
Niedobrze, bardzo niedobrze!
Ale... Yy, że... Mike, ty się chyba złapałeś, jak dobrze mi się wydaje, za samochód.
Pete!
Czemu? Nie mogliście złapać się za budynek? Ja nie, nie, nie. O, nie ma światła.
Będę u ciebie. Przygotuj się.
To może mi chwilę zająć.
No prawda, chwilę. Nie no, kto dał rakietnicę do konwoju? Kto?
Konwoje więzienne bez wyrzutni rakiet. Może w ogóle opuśćcie rakiety.
Spadaj stąd, Spider-Man! Nie pogarszaj sprawy!
Próbuję wam tylko pomóc!
Ale to było niechcące, to nie była nawet moja wina, tylko Rhino. Bo on się tak szarpał i to rozwalił. A ja, się, ja to zakleiłem i znowu walnął i się rozwaliło. To tak było. Peter, po, znaczy Spider-Man, powiedz im.
Jest ich więcej!
Yy, seria A, jak będę mieć piętnaście, to mogę wykonać wykończenie. Dobra.
Robi się tu groźnie. Policja i zbiegowie do siebie strzelają.
No nie, ja chciałem tu sobie zrobić bardzo ciężkie zadanie. Nie, czyli sto... Nie! Dobra.
Muszę ich powstrzymać.
Proszę, pom...
Na całym moście!
Unik, unik, unik. Proszę, żeby się tylko nie zmarnowała seria.
Przegra! To nie w jego stylu!
Tak! sto ciosów! Bez, bez zadania. I te trzecim jeszcze po więcej. I no i wykończenie za sto piętnastym.
Pete! Pete! Trzymaj się! Lecę, lecę!
A gdzie? Aha! Już ich tutaj nie załatwiłem. No i... Traf tylko tam idealnie. Idealnie. Jestem tutaj.
Spidermanie, żyjesz?
A teraz jakoś powiedział bez imienia. No ja nie wierzę. No Miles. Auć.
Pete! Pete! Obudź się! Obudź się, stary! Obudź się!
By prąd? Popsuty. Wymienić na nowego.
Może być. Miles! Uciekaj stąd! Weź! Zjeżdżaj!
Ej, co to jest? A to ja wiem, co to jest. Nie powiem, więc dowiecie się w późniejszym. Jadowity cios. Czyli po prostu mogę ogłuszać przeciwników. Co jest? Nie działa na jego sieć, a zawsze działało.
Ty używasz dłuższych słów i mówisz, że bardzo niespodziewanie.
Dobra, za chwilę będzie wykończenie. No nie, akurat teraz. To musiało boleć. Auć. Mm, przez to... Dobra, wykończenie.
Pochlebstwami się nie wywiniesz, Aleksiej. W przyszłości obciąż swoje. Żarty siedzę! Proszę! Obchodzi cię, że zniszczyłeś pół miasta? Skrzywdziłeś dziś wielu ludzi, Aleksiej! Zbyt wielu!
Giń, znaczy nie giń, tylko po tobie.
Pam! No i koniec! Pokonany.
Nagrywasz?
Tak. No i koniec.
Żyjesz?
Roxxon.
Ludzie? Wow. Wow. <laughs> Wow. Simon Krieger, szef działu badań w Roxxon Energy. Miło was poznać.
I ciebie. Ech, wybacz, chyba trochę naśmieciliśmy.
Skąd? Właściwie nam pomogliście. My właśnie to kupiliśmy. Była w planach rozbiórka pod nowy budynek, ale nas wyprzedziliście. Chciałem podziękować. Wam obu. Pokonać Rhino? Solo? Będą z ciebie ludzie.
Dzięki, ale wciąż jest niebezpieczny.
A, a zaraz dostawię go policji. Zwykle mi się wydaje, że super żołnierze to przesada, ale później okazują się jak znalazł. O, muszę lecieć. Hej, a było naprawdę miło. <laughs> Świetlana przyszłość.
Ma rację. Zmykajmy. Niech policja się tym zajmie.
Tak, tak, okej.
Bioelektryczność. Wow. No, przyznaję, trochę zazdroszczę.
Ej, słuchaj, na pewno byś mnie rozłożył. Może jakieś testy jutro? Przeanalizujemy napięcie?
A, stary, ta, sorki. Właśnie miałem powiedzieć, bo na parę tygodni zawijam się stąd.
To jakiś żart, którego nie czaję?
Nie, M J wyjeżdża na zlecenie Bugle, no i chce, żebym był jej fotografem. Taki wiesz, no, pracowity urlop.
O, stary. Ja miałbym zacząć działać solo? Koncertowo dzisiaj schrzaniłem z helikopterem.
A potem koncertowo dałeś czadu. Już byłoby po mnie, Miles.
Miałem szczęście.
Hej, osiem lat to robiłem bez żadnego wsparcia. I możesz mi wierzyć, że nawalałem bardzo często. Ale tak się uczymy.
Co to jest?
Świąteczny prezent. Ale wcześniej musisz złożyć przysięgę.
Ale fajnie, ja czekam jakby, czy wy, ja myślę, że ja bardzo chciałbym,
Przysięgę, że zrobisz wszystko, by chronić to miasto.
żeby wyszła trzecia część, bo jest, to jest druga, bo Spider-Man Miles Morales.
Przysięgam. Koniec.
To prawdziwa przysięga.
No jasne. Przecież tego nie wymyśliłem. Widzimy się później, Spider-Man.
Wymyśliłeś, oj, wymyśliłeś.
Jedyny pająk.
Pająków w mieście.
Będę tu jedynym Spidermanem.
Oj tak.
Będę tu jedynym Spidermanem. Tylko nie nawalić.
Oj tak. Ukończono misję, punkty P D. Awansujesz na wyższy poziom i zdobywasz punkty umiejętności. Punkty umiejętności są przy, z, przyznawane, gdy zdobędziesz wystarczającą liczbę punktów doświadczenia P D. Wykonuj misję i, po, i pokonuj wrogów, by pozdobywać P D i zyskiwać więcej punktów umiejętności. Wybierz umiejętność i przytrzymaj X, aby ją odblokować. No i tylko to mogę odblokować. Wita rozwałka. Masz o ruch na, i, na ilość ruchu. L jeden plus kwadrat plus X. Misję. No, jeszcze nie mogę ulepszać gadżetów, a to chyba znaczy z podstawki. O. No i tutaj postacie Miles, wzrost sto siedemdziesiąt, waga sześćdziesiąt trzy, wiek siedemnaście lat. Ma, mama Milesa. sto siedemdziesiąt metrów. U, Miles jest prawie, ma, Miles jest wyższy od mamy. sześć kilo, tak samo i czterdzieści dwa lata. Peter Parker. Wzrost sto siedemdziesiąt osiem, waga sześćdziesiąt trzy, wiek dwadzieścia cztery. Jest już pełnoletni, a Miles jeszcze nie. I tata. Wzrost sto siedemdziesiąt osiem, waga sześćdziesiąt siedem kilogramów i wiek czterdzieści cztery lata.
No tak. Gdzie jesteś? Dostałeś się do mieszkania? Tak. Twoja mama mnie wpuściła. Porozrzucałem już wszędzie swoje rzeczy i postanowiłem się przewietrzyć. O, super! Zajrzyj do
Policjant Muszę ci coś pokazać. To coś Spidermanowego? Nie mów, że masz kawałek chleb Rhino! Widziałem zdjęcia z tej walki, totalny chaos. Ha! Zdecydowanie coś Spidermanowego. I to lepsze niż róg. Uuu, budujesz napięcie. Zaraz będę.
I to dopiero w kolejnym odcinku ze Spider-Man Miles Morales. Dolećmy sobie tutaj i tutaj, no gdzie to się patrzy? No pokaz. I tutaj sobie, i tutaj sobie zakończymy film. Papa widzowie, w następnym odcinku pójdziemy do kolegi Milesa. Mogę ci powiedzieć, jak usłyszeliście, on zna tożsamość.
Pewnie czeka przy amfiteatrze.
Dobra, to pa widzowie.